Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i jak widzicie zapraszam Was dzisiaj na Open Box kalendarza adwentowego OnlyBio i Wedel. Tego typu współpraca pojawiła się w Rossmannach jakiś czas temu, pojawiła się edycja limitowana kosmetyków do włosów OnlyBio o zapachu słodyczy Wedla. Ja te produkty testowałam, miałam kilka i bardzo fajnie mi się sprawdziły. Zrobiłam sobie zapas, także na ten moment mam jeszcze jeden kosmetyk. No i jak zobaczyłam, że taki kalendarz wyszedł, to stwierdziłam, że na pewno chcę go mieć. Zamówiłam go na stronie OnlyBio, ale tego samego dnia wieczorem była informacja, że pojawi się również w Rossmannie i dokładnie tak było, pojawił się w sklepach na drugi dzień i z tego co kojarzę kosztuje 119 zł. Na stronie OnlyBio kalendarz jest droższy, kosztuje 149,99, ale w aplikacji można złapać zniżkę 5% i zapłacić za niego 142,50. Ja dokładnie tyle za ten kalendarz zapłaciłam. Mam sobie do tego jeszcze jeden produkt i miałam darmową dostawę, bo przy zakupach chyba powyżej 150 zł darmowa dostawa wchodziła. Także przechodzimy sobie do rzeczy. Kalendarz z przodu wygląda tak. Jest on w formie książki. Mamy tutaj dwie części. Z tej strony na dole mamy napisane zestaw słodyczy, tutaj na dole mamy napisane zestaw kosmetyków. Także podejrzewam, że po tej stronie będą słodycze, po tej stronie kosmetyki. Otwieramy i sprawdzamy, co w tym kalendarzu się znajduje. Jeśli chodzi o samą grafikę, bardzo mi się podoba, jest iście świąteczna, także tutaj duży plus. Zaczynamy sobie od jedynki, jedynkę mamy po tej stronie. No i sprawdźmy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że uda mi się te produkty wyciągać i że uda mi się te okienka otwierać bez połamania paznokci, bo powiem Wam, że ten karton jest dosyć twardy. Okazało się, że okienko stawiało delikatny opór, także stwierdziłam, że będę sobie pomagać przyrządem do paznokci. W pierwszym okienku mamy szampon nawilżający do suchej i podrażnionej skóry głowy, inspirowany zapachem batona bajeczny. Wygląda to tak, jeśli chodzi o pojemność jest to 50 ml. No i sprawdźmy sobie zapach. Faktycznie pachnie jak bajeczny. Jest to bardzo słodki, a zarazem taki orzechowo-czekoladowy zapach, także jak dla mnie na plus. Ogólnie jeśli chodzi o słodycze Wedla, to moim zdaniem są rewelacyjne, bardzo lubię. Ten zapach jest przesłodki, naprawdę mogłabym tak wąchać i wąchać. Lubię zarówno bajecznego, jak i pierota, ale moim ulubionym batonikiem jest chyba Pawełek śmietankowy. Lecimy sobie z dwójeczką i dwójeczkę mamy po drugiej stronie. Także pewnie będzie coś słodyczowego. No i dokładnie tak, mamy tutaj batonik ptasie mleczko. Jest to wersja waniliowa, nie ukrywam, że moja ulubiona. Bardzo szkoda, że jest tu taki mały batonik, a nie coś większego. No ale może jeszcze coś większego się pojawi. Lecimy sobie z trójką i trójkę mamy po drugiej stronie. Do kompletu z batonikiem ptasie mleczko trafiła się tutaj odżywka emolientowa właśnie o tym zapachu. Pojemność to 50 ml.
Także już sobie sprawdzamy. Pachnie dosłownie jak ptasie mleczko. Na razie wyciągnęłam z tego kalendarza dwa kosmetyki, ale moim zdaniem, patrząc na te dwa kosmetyki, zapachy są bardzo dobrze oddane. No są po prostu mega zbliżone do tych słodyczowych, także bardzo się cieszę, na pewno będę chętnie używać. Przechodzimy sobie do czwórki i mamy ją po tej stronie, także dalej lecimy z częścią kosmetyczną. W tym okienku znalazł się kolejny produkt inspirowany zapachem ptasiego mleczka. Jest to peeling do ust. Mamy tutaj 7 ml. Jest to peeling cukrowy. Powiem szczerze, że nie spodziewałam się tego typu produktów. Myślałam, że to będzie kalendarz włosowo-jedzeniowy i nic innego tutaj nie znajdę. No a mamy tu coś innego, także bardzo się cieszę. Oczywiście sprawdzę zapach. Tak, pachnie jak ptasie mleczko. Jest to zapach troszeczkę delikatniejszy niż w przypadku odżywki, ale zdecydowanie pachnie to ptasim mleczkiem. Przechodzimy sobie do piąteczki i mamy ją tutaj. W piątce mamy Pawełka, ale to jest Pawełek, którego ja nie znam, bo mamy tutaj wersję słony karmel. Na opakowaniu jest napisane, że jest to nowość. Nie mam pojęcia, czy ten produkt już jest w sklepach, czy dopiero będzie. Bardzo chętnie sobie ten batonik przetestuję. Jak mówiłam, uwielbiam Pawełki. Dalej szósteczka, Mikołajki i tutaj jedno z większych okienek. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się to otworzyć. Jest tutaj czekotubka, czekotubka czekoladowa. Tego typu słodyczy naprawdę bardzo, bardzo dawno nie jadłam. Pamiętam, jak byłam kiedyś na wycieczce i kupiłam sobie zapas czekotubek, ale to były jeszcze takie czekotubki w mniejszych opakowaniach. Wyglądały troszkę jak takie grube słomki. A to chyba weszło trochę później, opakowania się zmieniły. Także fajna sprawa, na pewno spróbuję i będę chciała sobie przypomnieć ten smak. Mamy tutaj pojemność 50 gramów. Także podejrzewam, że sama takie czekotubki nie zjem, na pewno podzielę się z mężem, no i może dam synkowi na spróbowanie. Przechodzimy sobie do numerku 7. Tutaj mamy troszeczkę mniejsze okienko. Ciężko mi zmieścić ten kalendarz w kadrze, bo jest naprawdę spory. Jest to jakaś buteleczka. Widzę, że pojemność to 30 ml. To odżywka do włosów bez spłukiwania, inspirowana zapachem Pawełek Toffee. Także już sprawdzam zapach. Jak mówiłam, pojemność 30 ml. Jest to odżywka emolientowo-silikonowa. Pachnie bardzo słodko. Może nie jest to taki stuprocentowy Pawełek, nie czuję tutaj zapachu toffee. Czuję bardziej aromat do ciasta, chyba migdałowy. Ciężko powiedzieć, ale jeśli chodzi o taki stricte zapach toffee, no to nie do końca. Nie zmienia to faktu, że pachnie fajnie, także na pewno przetestuję. Lecimy sobie z ósemką. Ósemka jest po stronie słodyczowej.
Także będzie coś słodkiego. I mamy tutaj bajecznego, ale znowu nie jest to chyba klasyczny bajeczny. Tak, jest to coś nowego. Batonik Crunchy Caramel. Nie widziałam, nie jadłam. Także znowu fajne zaskoczenie. W dziewiątce mamy kolejny batonik. Jest to klasyczny baton WW, ulubiony baton mojego męża. Także na pewno mu go przekażę. Sama też lubię, ale wiem, że on bardzo, bardzo lubi. Także na pewno się ucieszy. Jeśli chodzi o dziesiątkę, mamy ją z tej strony i jest to mniejsza tubeczka. Mamy tutaj balsam, balsam do kompletu z peelingiem, ale o innym zapachu. Jest to zapach inspirowany batonikiem WW. Mamy tutaj pojemność 7 ml. Wygląda to tak. Fajnie, że mamy komplet, czyli peeling oraz balsam do ust. Jeśli chodzi o zapach, no to pachnie słodko. To jest zapach, powiedziałabym, taki czekoladowo-orzechowy, ale czy to pachnie w 100% WW? No ciężko mi powiedzieć. Jest tutaj troszeczkę takiego syntetycznego, chemicznego zapachu. Szczerze mówiąc, zdecydowanie bardziej podobają mi się zapachy szamponu czy odżywki. Jeśli chodzi o te produkty, no to one pachną fajnie, pachną słodko, ale mają w sobie taką delikatną chemiczną nutę. Oczywiście będę używać, będę testować, ale porównując zapachy produktów do włosów i produktów do ust, to produkty do włosów zdecydowanie wygrywają. Dalej okienko 11, mamy je tutaj na dole. Jest ono trochę większe. Znalazła się tutaj odżywka do włosów. Jest to odżywka proteinowa inspirowana zapachem Pawełka Toffee. Pojemność 50 ml. Wygląda to tak. Także oczywiście sprawdzamy zapach. Pachnie jak Pawełek. Jeśli chodzi o te zapachy, to faktycznie zapachy produktów do włosów są przede wszystkim intensywniejsze. A druga sprawa, dużo bardziej oddane, jeśli chodzi o tą inspirację. Fajne, naprawdę fajne. Tutaj faktycznie czuć tofi. Co do tej odżywki bez spłukiwania, no to ten zapach był troszkę inny. Mam wrażenie, że ta odżywka bardziej przypomina Pawełka. Trzynastkę mamy tutaj na dole i myślę, że będzie tutaj jakiś większy batonik. Jest to WW, wersja gorzka czekolada. Chyba ten batonik kiedyś jadłam, ale wydaje mi się, że jakoś tak nie podszedł mi, nie przypadł mi za bardzo do gustu. Ja ogólnie za gorzką czekoladą nie przepadam, ale myślę, że mój mąż chętnie schrupie. Dalej okienko 14 i mamy je po stronie kosmetycznej.
I jest tutaj coś większego. Inspiracja ptasim mleczkiem. Mamy tu płyn do kąpieli. Bardzo fajnie, na pewno oddam mojemu synkowi. Pojemność to 150 ml, także całkiem sporo. Produkt ma odżywiać, zawarte w formule masło kokosowe, nawilża i regeneruje, pozostawiając skórę odżywioną i gładką. Także już sprawdzamy zapach. Bardzo fajnie pachnie, ale to nie jest ten sam zapach, co w przypadku odżywki. Także kolejny raz potwierdza się to, że produkty do włosów pachną troszeczkę inaczej niż inne produkty. Te zapachy dużo bardziej przypadły mi do gustu. Co do tego płynu, on pachnie fajnie, ale tutaj znowu mamy mocny zapach aromatu do ciasta. Jest to połączone z nutą wanilii. Myślę, że ok, na pewno mój synek się ucieszy, zapach jest fajny, ale to nie jest takie stuprocentowe ptasie mleczko. Dalej okienko numer 15 i mamy je znowu po stronie kosmetycznej. Także już sprawdzamy. Jest to kolejny produkt z kategorii bajeczny. Mamy tutaj maskę ratunkową, silikonowa formuła, pojemność 50 ml. Z tego co kojarzę, ta maska jest w Rossmannie nowością. Ostatnio jak byłam, to się zastanawiałam, czy ją kupić. Stwierdziłam ostatecznie, że poczekam na jakąś promkę, więc fajnie, że się tutaj znalazła. Bardzo chętnie przetestuję. Przechodzimy sobie do okienka 16 i mamy je tutaj na dole. Jest to batonik Pierrot, Pierrot klasyczny. Mamy tutaj coś klasycznego, ale mamy też nowości, więc możemy sobie różne smaki potestować. Jeśli chodzi o te słodycze, na razie jestem zadowolona. Przechodzimy sobie do 17 i 17 jest z tej strony. Wygląda mi to na tubkę, także możliwe, że będzie kolejna odżywka. Okazało się, że nie, jest to produkt do ciała, dokładnie peeling. Mamy tutaj inspirację zapachem batonika WW, pojemność 50 ml. Wygląda to tak. Jak na peeling powiem Wam, że ta pojemność jest dosyć mała, mogli wrzucić troszeczkę więcej produktu, ale jeśli chodzi o zapach, jak najbardziej ok. Wydaje mi się, że będzie to peeling cukrowy. Dokładnie tak jest. Mamy tutaj drobinki cukru zatopione w takiej lekko olejkowej formule. Ja peelingi cukrowe bardzo lubię, co prawda ostatnio nie używam, ale chętnie sobie ten peeling przetestuję. Pachnie naprawdę bardzo fajnie. Okienko 18, strona słodyczowa. Także zapowiada się batonik i mamy tutaj Pawełek tofi. Bardzo lubię, wolałabym co prawda śmietankowego, ale tym też nie pogardzę. Przechodzimy sobie od razu do 19 i jest ona z tej strony. Także trzymamy się na razie słodyczy.
Jest tutaj pierot klasyczny, także chyba mamy pierwszą powtórkę. Jeśli chodzi o powtórki, no to zdecydowanie wolałabym, żeby był tu inny słodycz, inny baton, bo jeśli chodzi o Wedla, to nie oszukujmy się, mają oni mnóstwo różnych opcji. Mogliby na przykład wrzucić tutaj czekoladę. No a ta powtórka to tak trochę minus. 20 mamy po stronie kosmetycznej i znajduje się w tym okienku balsam do ciała, także jak widzicie, kalendarz nie jest włosowo-jedzeniowy, tak jak myślałam, tylko mamy tutaj kosmetyki do włosów, kosmetyki do ust oraz produkty do ciała. Mamy tutaj balsam inspirowany batonikiem bajeczny, pojemność 50 ml. Zawarta w formule malina nordycka uelastycznia skórę i przywraca jej gładkość i odpowiednie głębokie nawilżenie. Oczywiście sprawdzamy sobie zapach. Pachnie fajnie, dosyć intensywnie. Tak, jeśli chodzi o ten balsam, to on dosyć mocno przypomina zapach bajecznego, ale tutaj znowu mamy tą nutę aromatu do ciasta. Mam wrażenie, że ten zapach aromatu do ciasta albo migdałowego, albo waniliowego, w sumie nie wiem dokładnie, co to jest za zapach, coś takiego może pomiędzy, przewija się w każdym produkcie poza kosmetykami włosowymi. Przechodzimy sobie teraz do 21, także zostały 4 okienka. Mamy ją po stronie słodyczowej. I niestety znajduje się tutaj kolejna powtórka, czyli batonik ptasie mleczko. Z tego co kojarzę, te ptasie mleczka są w różnych smakach, także mogli chociaż wrzucić na przykład śmietankowe albo czekoladowe. No a tak mamy dwa te same batoniki. 22 i mamy ją po stronie kosmetycznej, także zapowiada się kosmetyk. Oby tych kosmetyków jak najwięcej. Mamy tutaj odżywkę humektantową, także do kompletu. Wcześniej w kalendarzu znalazłam emolientową, proteinową i teraz na koniec mamy odżywkę humektantową, także cały komplet. Jest to odżywka inspirowana zapachem batonika WW. Oczywiście pojemność to 50 ml. Lecimy sobie z 23 i jest ona po stronie słodyczowej, także pewnie będzie jakiś batonik. Jest to klasyczny bajeczny, nie narzekam, bo bardzo lubię, ale szkoda, że nie wrzucili na koniec czegoś większego, może na przykład jakiejś czekolady. I 24, strona kosmetyczna, jest to jakaś większa buteleczka. W ostatnim okienku znalazł się bardzo ciekawy produkt, jest to odżywka w mgiełce ułatwiająca rozczesywanie włosów, inspirowana zapachem ptasie mleczko, ale mamy w środku brokat, także będzie to kosmetyk delikatnie nabłyszczający. Ciekawa jestem, czy ten brokat będzie na włosach widoczny. Na pewno sobie przetestuję.
Na koniec oczywiście sprawdzę zapach. Znowu aromat do ciasta i moim zdaniem jest jeszcze bardziej wyczuwalny niż w przypadku poprzednich kosmetyków. Jeżeli kupiliście ten kalendarz i jeżeli nie czekacie do grudnia, tylko od razu go otworzyliście, to koniecznie dajcie mi znać, co czujecie, co sądzicie o tych zapachach, bo ja tutaj czuję aromaty do ciasta. Myślałam, że kalendarz jest już pusty, ale jak policzyłam wszystkie produkty, to wyszło na to, że mamy 12 kosmetyków, 11 słodyczy. Także przyjrzałam się temu kalendarzowi i okazało się, że nie otworzyłam dwunastki. Pewnie na mnie krzyczeliście, ale jakoś tak o niej zapomniałam. Mamy tutaj naszą zgubę, 12 słodycz, czyli batonik WW o smaku masła orzechowego. Bardzo się cieszę, bo masło orzechowe lubię. No i jeśli chodzi o ten kalendarz, teraz już na pewno jest pusty. Jak mówiłam, mamy 12 kosmetyków, 12 słodyczy. Zacznę oczywiście od kosmetyków, bo to jest dla mnie ważniejsza część tego kalendarza. Właśnie dla tych produktów ten kalendarz kupiłam. Są to produkty limitowane, niedostępne w stałej sprzedaży, także o nie mi głównie chodziło. Mamy tutaj 7 kosmetyków do włosów, 3 klasyczne odżywki, jedną odżywkę bez spłukiwania, jedną odżywkę w mgiełce, jest to produkt pełnowymiarowy. Mamy maskę ratunkową oraz szampon. Z kategorii pielęgnacja ciała mamy 3 produkty, płyn do kąpieli, peeling oraz balsam. I mamy jeszcze dwa produkty do ust, peeling oraz balsam. Powiem Wam, że jeśli chodzi o te dwa produkty, może nie jestem na nie zła, ale zdecydowanie wolałabym, żeby były tutaj kosmetyki do włosów. W sumie głównie na produkty do włosów się nastawiałam. No i mamy drugą część kalendarza, część słodyczową, w której znalazły się 3 batoniki WW, 3 różne smaki. Znalazła się czekotubka, dwa batoniki ptasie mleczko, niestety jest to powtórka. Jeśli chodzi o powtórki, mamy też dwa pieroty, mamy dwa bajeczne, jeden klasyczny, drugi crunchy caramel oraz dwa pawełki, jeden o smaku toffee, drugi o smaku słonego karmelu. Także podsumowując ten kalendarz i biorąc pod uwagę cenę, czyli 150 zł, ewentualnie 120 w Rossmannie, to niestety najprawdopodobniej wartość produktów w kalendarzu nie przewyższa jego ceny. To nie jest tak, że mamy tutaj 12 kosmetyków pełnowymiarowych OnlyBio, mamy 12 słodyczy, płacimy te 120 zł w Rossmannie, a wartość produktów to powiedzmy 200 czy 250, no niestety nie. Mamy tutaj same pojemności travel size. Co prawda kosmetyki takiej wielkości są chyba dostępne w Rossmannie, ale myślę, że nie kosztują więcej niż 5, może 7 zł. No a dzieląc cenę tego kalendarza przez ilość produktów, wychodzi mniej więcej 5-6 zł za okienko. Toniki 6 zł nie kosztują, mogą kosztować 2, maksymalnie 3 zł. Także wychodzi na to, że za te produkty płacimy troszkę więcej niż są one warte, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że są to wersje limitowane, wersje, które nie są dostępne w stałej sprzedaży. Także wychodzi na to, że jeżeli chcecie przetestować te produkty, jeżeli jesteście ich ciekawi, albo jeżeli bardzo podobała Wam się kolekcja OnlyBio z Wedlem, no to żeby przetestować te produkty, musicie kupić ten kalendarz, innej opcji za bardzo nie ma. Także jeśli chodzi o takie ostateczne podsumowanie, ja jestem z tego kalendarza zadowolona, może on nie jest super wartościowy, Ale mamy tutaj limitki, mamy bardzo dobre słodycze. Myślę, że jest to bardzo uniwersalny kalendarz, bo może on być fajny zarówno dla młodszej osoby, dla nastolatki, dla osoby w moim wieku, może być fajny i dla dziewczyny, i dla chłopaka. Myślę, że nawet dla starszej osoby, czy dla cioci, czy dla babci będzie to fajny pomysł na prezent. Może nie jest to super tani kalendarz, ale nie jest on też super drogi. 120 zł w Rossmannie moim zdaniem jest spoko ceną. Także jeżeli lubicie słodycze Wedla, lubicie kosmetyki onlybio i zastanawiacie się nad tym kalendarzem, no to moim zdaniem jest on wart uwagi. Ja pomimo tego, że nie jest super wartościowy, jestem z niego zadowolona. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy kupiliście ten kalendarz, czy się skusiliście, co ogólnie na jego temat sądzicie, jak podoba Wam się zawartość i czy Waszym zdaniem jest on wart uwagi, czy nie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!